Dzień dobry, panie Hubercie.
Dzień dobry.
Jesteśmy drugiego dnia, 18 października 2024 roku. Mniej więcej o tej godzinie się wczoraj spotykaliśmy. Się działy niesamowite rzeczy. Chciałbym serdecznie panu podziękować, bo to dzięki tak naprawdę panu to wszystko tak naprawdę tu się zrodziło i taką moc dostało, bo wy nam pomogliście zorganizować statystów, konie, wozy, bo dzięki waszemu klubowi, który,
Czarna Podkowa, Gródek.
dokładnie, który użyczyliście nam plac, konie, wóz, wszystko, żeby to przedsięwzięcie miało taki charakter bardziej historyczny i upamiętniający. Dlaczego w ogóle zdecydował się pan nam pomagać?
Och, <laughs> należy to w sercu, tak bym powiedział. Niejedną ekshumację na terenie mojego leśnictwa już przeprowadzaliśmy. Sam się głęboko historią interesuję. Również członkowie mojego klubu bardzo chętnie, nawet z Opola przyjechali, żeby uczestniczyć, żeby pomóc. Mają pewne doświadczenie w tych sprawach. I to jest taka nasza również misja. Także hasło: jesteśmy gotowi.
Super, super. Jesteśmy naprawdę wdzięczni, a wiem, że na pewno nasza współpraca nieraz jeszcze przyniesie jakieś tu rezultaty w tej okolicy, bo z czego co wiemy, historia jest ogromna.
Szczególnie tutaj, na terenie leśnictwa Gródek, gdzie kilka tysięcy żołnierzy wracało. Tutaj powstała grupa alikowa, tak zwana, z tych wszystkich naszych rozbitków sformułowana, która aż do grupy doszła. No, długo by opowiadać, ale bardzo dużo tutaj się działo. Szczególnie 39 rok jest mi głęboko na sercu i pasjonuję się tym.
Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Grupa pasjonatów historii i Fundacja Ocalić Pamięć postanowiła zrobić dokument o Janie Gackowskim z Nowych Krąplewic, który został zamordowany przez Niemców, bo odmówił wstąpienia do Wehrmachtu.
Jan Gackowski był katowany i torturowany przez Niemców. Pracownicy fundacji pracę nad filmem zaczęli od szczegółowej analizy archiwów.
Rodzina do tej pory myślała, że tylko Jan Gackowski tam zginął. Nie, w tym miejscu odkryliśmy, że zginęły jeszcze inne osoby, Franciszek Piątkowski i dwóch jeszcze niezlokalizowanych.
W krótkometrażowym dokumencie występuje prawie 20 statystów.
Jak mu go coś pierw go musicie uderzyć, że on prosi o tą litość. Że darujcie mi życie, bo w domu ma małe dzieci. A oni mu nie pozwolą. Nie wiem, czy mu będziemy te ręce.
To obydwóch są obok siebie?
Tak. Aha, żeby się nie ten. Bo wiem, że według planu rano przyprowadzają jednego, oni go tu pilnują, aż idą po Jana, wracają z nim drugi.
To jest tylko co To nie jest, to jest do testowania pamięci.
Franciszek był związany.
To w teorii dwie osobne sceny, skoro rano tego, a potem tego.
No właśnie, możemy to odegrać. I Franciszek. No ale.
A to kierujesz.
No to mamy profesjonalistów na tym planie tej.
Tak.
No tak, o co?
Tak się strzela normalnie. Tak.
Tak faktycznie.
A tylko jak wyrzut to taki nie rób jak wiesz, że się przewrócisz, tylko lekki.
Jak Rambo.
To tylko takie coś, patrz.
No, bo masz łopatę za plecami.
Tak coś. Wszyscy wychodzą z kadru. Powolutku idźcie, nie? Okej. Zatrzymajcie się. Oj, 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 nie ruszcie na razie. Ciemno i czujniki już nie działają. Muszę teraz zrobić to precyzyjnym ruchem. Nie, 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 nie. Wy tu stoicie.
Nie, on ci tu.
A ten niech stoi w miejscu. Tak, znajdziesz. A ty masz tu być. Nie, ty stoisz. Widzisz nas?
Dym leci.
Zatrzymaj się! Dokąd jedziesz? Wjeżdżam do młyna. Znasz Gackowskiego? Tak. Prowadzimy? Skąd wziąłeś?
Podetnę mu kolano, markujesz na drugą stronę i się przechylaj. Wypadaj.
No i zajebiście. Dobrze, te dzieciaki naprawdę to nie grają.
Może być?
A bo on ręce ma.
Uwaga, kamera, akcja!
Zatrzymaj.